Julia Szeremeta z nami, srebrna medalistka z Paryża, która medalu nie ma, ale ma e, taką jeszcze pamiątkę z Paryża. Właśnie to odkryłem. E, sama robiłaś.
E, tak, kółeczka olimpijskie naszyjnik zrobiłam po igrzyskach.
Nosisz to cały czas? Złoto?
E, zazwyczaj cały czas mam przy sobie.
Słuchaj, e, twój trener Dylak jest w Zakopanem, a ty jakieś mieszkania odbierasz. Co się dzieje?
E, tak, trener jest w Zakopanem, ja z Zakopanego też po prostu tutaj przyjechałam na spotkanie, na niespodziankę, e, gdzie zostało nam przedstawione, jak będzie wyglądała wioska. No coś pięknego.
To jest pierwsza taka nagroda, którą tak realnie widzisz, która jest, którą dostałaś, bo wiem, że tak jak pytałem inne olimpijki, to jeszcze te nagrody do was tak powoli trafiają.
To jest taka druga, pierwsza, najważniejsza nagroda, ale już Polski Związek Bokserski nas uhonorował, e, gdzie mieliśmy tydzień temu galę rozdania nagród i to jest takie drugie przedsięwzięcie.
Tam już samochód chyba też był, jeżeli się dobrze pamiętam.
E, tak, samochód i nagrody pieniężne.
Zapytam cię o to, co się teraz będzie działo, bo ty dwa miesiące po igrzyskach, dwa miesiące po twoim medalu i to był taki czas, no właśnie, raczej spotkań, wywiadów, brania udziału w różnych uroczystościach w twoim mieście, gdzieś w całej Polsce, rozmów ze sponsorami. Fajny czas, czy już jesteś trochę zmęczona?
E, czasem fajny, czasem byłam zmęczona, bo duży natłok spotkań, mediów e, i byłam czasami zmęczona i miałam e, chęć odpocząć od tego, e, ale sto procent nie odpoczęłam. Teraz wracałam do treningów, gdzie byłam właśnie w Zakopanem na obozie, choć tam przyznam szczerze, że trenowałam, ale i odpoczęłam.
Trudno się wchodzi w trening po takiej, no najpierw wytężonej pracy do igrzysk, a potem, potem jednak labie i innym takim zmęczeniu trochę psychicznym, bo to takie chyba zmęczenie psychiczne, jeżeli chodzi o to, co się tu wokół ciebie dzieje.
E, nie, właśnie o dziwo bardzo dobrze weszłam na, w treningi, czuję się bardzo dobrze, na treningach też widać szybkość, cały czas poprawiam błędy, trener jest zadowolony z treningów tych, co teraz zrobiłam, bo nie ma to jakiejś dużej intensywności, a naprawdę widać już jakby efekty, gdzie pracuję nad techniką dużo.
Jak podpytywałem trenera, to mi zdradził, że na grudniowe Suzuki Boxing Night się szykujesz i chyba też na Mistrzostwa Polski Seniorów, jeżeli dobrze pamiętam.
E, tak, e, dobrze <laughs> trener przekazał. E, wystartuję w tym roku na Mistrzostwach Polski Seniorek w grudniu. E, taki na pewno wystąpię na gali Suzuki Boxing Night.
To będą pierwsze poigrzyskowe, pomedalowe starty. Chcesz, żeby to było jakieś szczególne? Dla ciebie wiesz, że to już wzbudzi większe zainteresowanie. My na tę galę Suzuki Boxing często jeździmy, one są fajnie robione, natomiast często są też mniejsze. Natomiast mam wrażenie, że jak ty będziesz tam na karcie walk, no to się będzie działo.
E, tak, i mam nadzieję, że gala Suzuki Boxing Night, na której wystąpię, Chciałabym, żeby była u mnie w Lublinie, gdzie przyjdą dużo kibiców, przyjdzie e, dużo młodzieży poglądać e, ten sport.
Jeszcze jedno ważne pytanie, no bo ty chcesz zdobyć następny medal złoty na igrzyskach w Los Angeles. Śledzisz te wszystkie komunikaty ym, M K O L u dotyczące tego, czy ten boks na tych igrzyskach będzie, bo na chwilę obecną, no to nie wiemy tego na sto procent.
E, przyznam szczerze się, że się tym nie interesuję, nie zaprzątam sobie tym głowy. E, wydaje mi się, że będzie boks na igrzyskach w Los Angeles, to tylko takie teraz mówienie jest. Kiedyś zapasów też miało nie być na igrzyskach, a to sport koronny.
Więc jakby to wam nie przeszkadza. Jeżeli na przykład będziesz miała potwierdzenie, nie wiem, za kilka miesięcy w dwa tysiące dwudziestym piątym, to absolutnie...
Nie, jakby nie skupiam się tam, nie, nie myślę o tym, ja się przygotowuję, jadę do Los Angeles.
Jeszcze jedno pytanie na koniec, pewnie wszyscy pytają, czy to jakieś doniesienia związane z twoją rywalką z finału, Lin Yu, śledzisz, czy też jakby chcesz się wyłączyć?
Nie, nie śledzę tak naprawdę, przyznam się szczerze. Po prostu czas pokaże, zobaczymy, co wyjdzie, nie śledzę tego. Więcej ludzi dookoła wie niż ja wiem na ten temat.
Słuchaj, to nic ci nie będę mówił. Jak ci zamienią srebro na złoto, to się spotkamy, jeszcze to obgadamy.
Dobra.